Dlaczego kanapa jest owinięta folią spożywczą?
Bo twoja kawa notorycznie ląduje na tapicerce.
Testuję teorię grawitacji domowej, to wszystko.
Wczoraj zgubiłeś też pilota w pralko-suszarkach.
To był eksperyment. Chciałem mieć świeży zasięg.
A ja przez pół dnia otwierałam kanały telewizyjne lodówką.
Może nowoczesny dom wymaga nowoczesnych rozwiązań.
Wyjaśnisz, czemu skarpetki są w zamrażarce?
Podobno dłużej trzymają fason przed spotkaniem z podłogą.
A kredki w kubku na szczoteczki do zębów?
Chciałem zmylić potencjalnych włamywaczy artystycznych.
A kto zostawił wiadomość nie dotykać, to prototyp na patelni?
Pracuję nad beztłuszczowymi naleśnikami, to poufne.
Twój kodeks kuchenny nie działa na moje głodne poranki.
To czemu zjadasz moje prototypy z dżemem?
Bo prototypy odkrywców są najsmaczniejsze.
Kto wiesza skarpetki na klamkach drzwi balkonowych?
To system alarmowy. Każda znika, gdy ktoś wychodzi.
A makaron w szufladzie na klucze?
Strategiczny ruch nie gubi się z inną żywnością.
Czemu trzeci dzień śpisz po przekątnej łóżka?
Trenuję balans. Sport ekstremalny w domu.
To może zaczniesz trenować przeprowadzki kubków z kuchni do zlewu?
Moje kubki mają swoje ścieżki migracji.
Dziś znalazłem śrubokręt pod poduszką.
Tylko tam mogę być spokojna, że go nie zgubisz.
A wazon z napisem tylko dla kwiatów pełen spinaczy?
By nie było wątpliwości, spinacze też urosły.
Zostawiłem notatkę na lustrze. Sprzątnij w końcu ten bałagan.
A ja tam dopisałam, bałagan jest kreatywny.
Nagle rozumiem, czemu mieszkanie wygląda jak escape room.
Jakbyś się postarał, miałbyśmy nawet poziom ekspercki.
Za co mam się wziąć najpierw? Bałagan czy twoje eksperymenty?
Lepiej zostaw to fachowcom, czyli mi.
Fachowiec już próbował i zgubił rękawice.
Są w mikrofalówce. Przypadek? Nie sądzę.
To oficjalnie jesteśmy duetem domowych mistrzów chaosu.
Ale przynajmniej nigdy się nie nudzimy.
Obiecuję dziś nie wprowadzać żadnych nowości.
Za późno, już zasadziłam cebulę w doniczce po herbacie.
Będzie pachniało świeżością czy szaleństwem?
To się okaże po eksperymencie na talerzu.